Nie.
That's where they've got Miguel, and that's where I'm headed.
Jeśli tam trzymają Miguela, tam pójdę z tym.
With this.
How can you fight when you can't even see well enough to shoot straight?
Przecież nawet nie może pan trafić do celu.
You don't understand. I have to save my son from Viperon.
Muszę uratować syna z rąk Viperona.
He's ruthless.
On jest bezwzględny, nie znasz go tak jak ja.
You don't know him like I do.
How do you know him?
A skąd pan zna?
Never mind.
Nieważne.
Just who did you work for as a hired gun?
Dla kogo pracował pan jako najemnik?
For Viperon.
Dla Viperona.
But that part of my life before Miguel is all behind me now.
Ale to było zanim urodził się Miguel. Rzuciłem to, kiedy zrozumiałem, co knuje Viperon.
I quit when I realized what Viperon was up to. Then my eyes started going bad.
Potem zepsuł mi się wzrok.
We'll take care of Viperon our way.
Zajmiemy się Viperonem na swój sposób.
I'll call Saber Rider.
Wezwę jeźdźca Srebrnej Szabli.
Oh.
The little hombre's been captured.
Porwano małego Ombre.
Repeat. Message for Saber Rider.
Wiadomość dla jeźdźca Srebrnej Szabli.
I've located the Wrangler camp and I'm sending you the coordinates.
Znalazłem obóz opryszków i przesyłam ci współrzędne.
Lay down some rubber, pal.
Wciśnij gaz do dechy.
Hey, where'd you go?
Gdzie on jest?
He went after Miguel.
Poszedł po Miguela.
Not a sign of him anywhere.
Nigdzie go nie widać.
They call this place the Prairie of Night, and now I know why.
To miejsce nazywają Prerią Nocy i wiem dlaczego.
I just hope I find him before Viperon does, or he's gonna be in big trouble.
Mam nadzieję, że znajdę go przed Viperonem, bo wpakuje się w kłopoty.
Miguel, he's in there.
Miguel jest tam.
Mm, I'll have to sneak in behind those sentries.
Muszę przemknąć za strażnikami.
Viperon. There it is, chums.
Pojazd renegatów.
The Renegade unit.
Looks like they
Potrzebują pomocy.
Miguel!
Father, you've come!
Przyszedłeś, tato.
Thanks, Papa.
Dziękuję.
Stay close now, son.
Trzymaj się blisko mnie.
Father, over there!
Tato, tam! Powiedziałeś, że już nigdy nie weźmiesz miotacza do ręki. Chyba zmieniłeś zdanie. Ale czy uda ci się we mnie trafić?
Jesteś skończony. Oczy ci szwankują.
I have to do this for Miguel.
Muszę to zrobić dla Miguela.
Just one good shot and I promise I'll give up my shooting iron forever.
Ten ostatni raz, a potem odłożę broń na zawsze.
Father!
Tato!
Hold it right there.
Stój!
You've got it. You sent him back to his own dimension.
Wysłałeś go do jego własnego wymiaru.
Glad to see you're both all right, but you should have waited for help like I told you.
Cieszę się, że nic wam nie jest, ale trzeba było poczekać na pomoc.
Sorry, but a man can only hide so long.
Przepraszam, ale człowiek nie może się długo ukrywać.
Well, we're glad to have you here on our side this time, but it isn't safe here for Miguel.
Przynajmniej jest pan po naszej stronie. Niech pan zabierze Miguela do domu.
You better get him home now.
My zajmiemy się renegatem.
Meanwhile, we'll take care of that renegade unit.
Mm-hmm.
Got to get to the ship.
Muszę się dostać do statku.
Saber Rider, I'm getting a signal from Fireball.
Jeźdźcu, odbieram sygnał Fireballa.
The dude must need a lift.
Gość potrzebuje podwózki.
Well, there's the showboat now.
Przylecieliśmy.
Quickly, Fireball, there isn't a moment to lose.
Nie ma czasu do stracenia.
Fine by me. Let's let these guys know the party's over.
Poinformujmy ich, że zabawa skończona.
Right, chum.
Chętnie.
Ramrod will now take navigational control.
Ramrod przejmie sterowanie.
Acknowledge.
Tak jest.
Navigational control on.
Sterowanie włączone.
Ramrod challenge phase.
Tryb ataku Ramroda, faza pierwsza.
Head 'em up, move 'em out.
Podnieść je i wysunąć.
Power stride, ready to ride.
Pełna moc i do dzieła.
Let's not be shy, mates.
Nie oszczędzajmy się.
A taste of the shooting iron.
Daj im posmakować tej pukawki.
It seems they haven't had enough.
Nie możemy ich rozczarować.
So let's not disappoint them. But enough child's play.
Dość tej dziecinady, bierzmy się za robotę.
Down to business. Another renegade unit?
Kolejny pojazd renegatów. Do dzieła.
Time.
Nie ma czasu.
We're going down!
Spadamy.
Any ideas, Top Sword?
Masz jakiś pomysł, pierwsza szablo?
This mechanical spider will regret the tangled web is woven.
Ten mechaniczny pająk pożałuje, że uwił sieć.
Chums, it's much too early to celebrate.
Za wcześnie, by się cieszyć.
Just a little more cold.
Idealnie.
I have a feeling it'll be a long while before the Outriders bother this planet again.
Mam przeczucie, że Outriderzy na długo zostawią tę planetę w spokoju.
Nice work, chums.
Dobra robota, koledzy.
What is the news from planet Yuma?
Jakie mamy wieści z planety Yuma?
Viperon has been defeated by the Star Sheriffs.
Gwiezdni szeryfowie pokonali Viperona.
Outriders do not lose to flesh For when they hit us with their blasters, it merely sends us back here to our own dimension, where we regroup and strike again, and again, until at last the victory is ours.
Outriderzy nie przegrają z cielesnymi, bo kiedy oni trafiają w nas swoimi miotaczami, po prostu odsyłają nas do naszego wymiaru, gdzie możemy się przegrupować i ponownie atakować do skutku, do zwycięstwa.
The Star Sheriff saved us.
Gwiezdni szeryfowie nas uratowali.
Can I say goodbye to them, Father?
Mogę się z nimi pożegnać?
Of course you can.
Oczywiście.
Hey, wait up, you guys!
Poczekajcie!
Time to move on.
Pora ruszać dalej.
I'm through with guns and with hiding from life.
Skończyłem z bronią i ukrywaniem się.
And that's how Miguel's father finally put his past behind him.
I tak tata Miguela w końcu zerwał z przeszłością.
He took the little hombre to live at the frontier outpost, where he became a scout, a trusted advisor to the post commander, and a special friend of Saber Rider and the Star Sheriffs.
Zabrał małego Hombre na nowe terytorium, gdzie chłopiec został skautem i zaufanym doradcą komendanta placówki, a także przyjacielem jeźdźca Srebrnej Szabli i Gwiezdnych Szeryfów. Wersja polska Tele pięć. Tekst Barbara Włodarek. Czytał Henryk Pijanowski.
Your destiny will lead you to where the people need you. Though danger may have found you, you have your friends around you now. Now, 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 Saber Rider and the Star Sheriff. Saber Rider and the Star Sheriff in the sky.